Samsung każdego roku zasypuje nas wieloma telefonami. Są droższe, są tańsze, ale jeżeli by wziąć taką średnią tego wszystkiego, to modelem pośrodku byłby Samsung Galaxy A50. Seria recenzji telefonów jest sponsorowana przez Plusa. Przedstawiony smartfon jest dostępny w ofercie Plusa bez kosztów abonamentu na raty 0%. Zacznijmy od najważniejszych kwestii, które dotyczą tego telefonu. W pudełku znajdziemy przewód USB, plus słuchawki, plus ładowarkę oraz, jak to się kiedyś mówiło, aparat. Aparat telefoniczny służył do dzwonienia, a numer wybierało się przekręcając tarczą. Dzisiaj takie urządzenie zastępuje smartfon, czyli smart, mądry, phone, telefon. Nazwa nie bierze się z niczego, bo oprócz dzwonienia potrafi znacznie więcej. Przyjrzyjmy się bliżej. Telefon jest obecnie dostępny w ofercie Plusa na raty 0% do kupienia niezależnie od obecnego abonamentu. Przód to Gorilla Glass 3, a tył jest z tworzywa sztucznego mieniącego się milionami kolorów. Całość nie sprawia wrażenia taniego, bo telefon jest mocny, sztywny, zbity i niczym nie odbiega konstrukcją od flagowców. Ma wyświetlacz Super AMOLED o rozdzielczości Full HD+, czyli 1080 na 2340 pikseli. Always on Display to funkcja znana jeszcze ze smartfonów z Symbianem, gdzie po zablokowaniu telefonu można było zobaczyć na przykład zegarek na ekranie. Teraz można zobaczyć znacznie więcej, ustawić styl zegarka czy powiadomienia albo dodatkowe inteligentne widgety. Zużywa to minimalne ilości energii, a nie trzeba odblokowywać telefonu, żeby sprawdzić godzinę. To też można podpisać pod harmonogram wyświetlania, żeby w nocy nam nie świecił. W każde powiadomienie możemy kliknąć, ale jeżeli mamy zablokowany ekran, to i tak będziemy musieli wpisać hasło albo zostaniemy poproszeni o użycie czytnika linii papilarnych, który jest wbudowany w ekran. 4 GB RAMu, 128 GB pamięci wbudowanej na uśmiechy naszych bąbelków. A jeżeli to będzie mało, to możemy ją rozszerzyć za pomocą kart pamięci nawet do 512 GB. Gdy wysuniemy tackę dalej, to zobaczymy nie jeden, ale dwa sloty na karty nano SIM. Dzisiaj spokojnie można mieć jedną kartę SIM z numerem, a drugą na przykład z internetem, jeżeli komuś mało. Ładuje się go szybko dzięki USB-C i ma jacka 3,5 mm z wbudowanym radiem FM. I przyznam się szczerze, w tej funkcji zakochałem się na nowo, bo przechadzając się wieczorami przez park, mogłem założyć sobie słuchawki, mogłem posłuchać na przykład muzyki klasycznej albo jakiejś audycji. To jest taka magia, o której się zapomina, a dla mnie to jest ucieczka do Arkadii dni dziecięcych. Fajne jest to, że po położeniu na stół bez case'a telefon mało się chybocze przez niewiele wystający aparat. Dzięki temu można nałożyć na niego naprawdę cienkie zabezpieczenie i nie tracić z designu producenta, chcąc dbać o bezpieczeństwo naszego podopiecznego. Choć tutaj warto nadmienić, że tworzywo sztuczne jest mniej śliskie niż szkło, więc jest mniejsza szansa na to, że telefon wypadnie nam z dłoni przypadkiem. Ma wcięcie na ekranie, większe wcięcie na dole i nie ma diody powiadomień. Choć to ostatnie zastępuje mi ciągle zapalony ekran, gdzie wszystko widzę, a nie tylko małe światełko. Co do światełka, to ekran świeci. Każdy ekran, ale nie ten, kiedy wyświetla czerń. Dzięki temu, że Galaxy A50 jest wyposażony w 6,4 cala wyświetlacz Super AMOLED Infinity U, Tak, to jest pełna nazwa. To przy wyświetlaniu czerni, czerń jest czarna, jak czarny jest ekran. Po prostu te fragmenty ekranu się nie świecą, dając znacznie lepszy kontrast niż na standardowych telefonach. Są ogólnie różne tryby wyświetlacza. Jest tryb adaptacyjny, gdzie możemy ustawić balans bieli, czy pomanewrować przy kanałach, ale ogółem chodzi o to, że w zależności od wyświetlanej sceny, kolory będą się ustawiać, żeby wyglądały najmilej dla oka. Natomiast w innych trybach kolory będą na sztywno i będą bardziej zbliżone do rzeczywistości. Oczywiście są też filtry światła niebieskiego, czy tryb nocny, a nawet harmonogram. Telefon Androida 9.0 z interfejsem One UI. Ma bardzo słodkie i kolorowe ikony, których przeciwników jest tyle samo co zwolenników, ale wygląd możemy zawsze zmienić, więc na luzie dla tych drugich. Wielkość telefonu może być problemem dla stawów, bo długie wyciąganie kciuka, żeby trafić we wszystkie elementy, może być problematyczne. Więc jeżeli w jednej ręce macie kawę, a drugą chcecie odpisać na SMS-a, to wystarczy włączyć obsługę obsługi telefonu jedną ręką. Wtedy na przykład z rogu ekranu przeciągamy palcem i powierzchnia nam się zmniejsza. Kliknięcie w czarny obszar wraca do normalnego wyświetlania. Cyfrowy dobrostan to śmieszna, a zarazem świetna wbudowana opcja. Jeżeli cierpimy na przeglądanie neta po nocy w łóżku i przez to nie możemy spać, to może warto się zastanowić nad wprowadzeniem tego do swojego smartfona. Można odpalić harmonogram, żeby wieczorem włączyć tryb nie przeszkadzać, przełączyć telefon w skalę szarości i wtedy nie ma już tej radości z przeglądania neta. Wie się dokładnie, kiedy należy przestać, żeby obudzić się z rana wypoczętym. No czasami trzeba tak nałożyć na siebie smyczkę, żeby wiedzieć, kiedy trzeba przestać, a nie na zasadzie jeszcze jeden artykuł, jeszcze doczytam, a może graficzka ze śmiesznym kotkiem. Mamy LTE kategorii szóstej, Wi-Fi AC, Bluetootha, nie gubi zasięgu i ma moduł NFC, więc zapłacimy zbliżeniowo albo sparujemy urządzenia. Przy słuchaniu muzyki, no głośnik jest, ale to głośnik z telefonu. Gdy podepniemy słuchawki, to możemy skorzystać z Dolby Atmos z korekcją dźwięku, jaka nam się zamarzy. Jest też ustawienie do naszego wieku, albo możemy stworzyć swój własny profil na podstawie odtwarzanych próbek o różnej częstotliwości dla prawego i lewego ucha. Aparatem możemy zrobić panoramę, rozmyć tło dzięki wbudowanej kamerze głębi, zrobić po prostu zdjęcie, nakręcić filmik. Możecie zobaczyć, jak przejeżdżam do góry i jak przejeżdżam sobie w dół. Zwolnione tempo czy hyperlapsa. To wszystko można skonfigurować zupełnie na luzie, czyli jeżeli nie będziemy używać panoram, możemy je wyłączyć w opcjach i nie będą nam się wyświetlać podczas robienia zdjęć. Właśnie, nie możemy wyłączyć trybu zdjęć i trybu wideo. Wszystkie inne możemy odznaczyć, jeżeli ich nie używamy. Fajne jest to, że i główny, tylni i przedni aparat mają po 25 megapikseli, więc nie ma tej sytuacji na zasadzie ej, zrobisz mi zdjęcie tyłem, żeby była lepsza jakość. Tutaj zawsze jest tak samo. Z tyłu jest także aparat szerokokątny, a to daje nam ten charakterystyczny efekt szerokiego kąta. Jeżeli teraz zrobię sobie zdjęcie i za pomocą zwykłego aparatu, to widzicie, jak ono w tym momencie wygląda, a jeżeli teraz się przełączę na szeroki kąt, to z tego samego miejsca i możecie zobaczyć, jak to wygląda Jest znacznie więcej rzeczy widocznych, nie muszę nawet rąk wystawiać daleko. I zawsze, zawsze trafię w siebie. Ale z drugiej strony, jeżeli będziemy chcieli zrobić sobie zdjęcie nocą, to lepiej poradzi sobie zwykły aparat, a niekoniecznie szerokokątny. Co do wideo, to przy 1080p nagramy tylko 30 klatek na sekundę, choć przy użyciu zewnętrznych aplikacji, takich jak na przykład Open Camera, można spróbować nawet 4K.
Tak wygląda ujęcie tylnią kamerą na zwykłym kącie. Możecie zobaczyć, jak przejeżdżam do góry i jak przejeżdżam sobie w dół. I powtórzmy to na szerokim. Jak sami widzicie, jest znacznie szerzej i znacznie więcej można złapać. Można złapać na przykład z perspektywy pierwszej osoby w prosty sposób pomizianie trawki.
Ogółem sobie radzi, nie ma się do czego przyczepiać, co widzicie po przykładowych ujęciach chociażby wideo albo po przykładowych zdjęciach, jak widzicie teraz. Spadł mi mikroport. Ale jakby nie patrzeć, daje sobie radę. Oraz jeszcze ujęcie ze zwykłego trybu w tych samych warunkach oświetleniowych. A teraz jakbyśmy chcieli zobaczyć, jak wygląda przednia kamera, jak próbuję sobie sam siebie nagrywać. Żeby zapewnić nam rozrywkę i kompana w pracy na cały dzień, w środku jest bateria 4000 mAh, a żeby szybko zapełnić taką pojemność, telefon obsługuje 15-watowe szybkie ładowanie, no i można go odblokować za pomocą twarzy. A jeżeli chcecie go zobaczyć w rzeczywistości, to możecie się wybrać do któregoś z salonów Plusa, gdzie pracują eksperci, którzy służą swoją wiedzą i doświadczeniem i chętnie pomogą. Tak jak mówiłem, lubię jednak sam przyjść w takie miejsce, móc dotknąć telefonu, zobaczyć go, podotykać, poprzekręcać, sprawdzić, jakie ma krawędzie, czym się tak naprawdę cechuje. Ja po tych paru dniach, jak miałem możliwość z nim poobcować, muszę przyznać, że ten model mnie do siebie przekonał. Spełnia podstawowe wymagania i jest dostępny za przystępną cenę. Że telefon nam się po prostu przypadkiem <laughs> jest mniej śliskie niż szkło i jest mniej śliskie niż szkło i jest mniej. Choć tutaj warto nadmienić.